Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pusta i próżna, i ciemności były nad głębokością, a Duch Boży unosił się nad wodami. I rzekł Bóg: niech się stanie światłość. I stała się światłość. I ujrzał Bóg światłość, że była dobra, i przedzielił światłość od ciemności. Niech się stanie sklepienie między wodami i niech przedziela wody od wód. I uczynił Bóg sklepienie i przedzielił wody, które były pod sklepieniem, od tych, które były nad sklepieniem. I stało się tak. I nazwał Bóg sklepienie niebem. Niech się zbiorą wody, które są pod niebem, na jedno miejsce i niech się okaże suchy ląd. I stało się tak. I nazwał Bóg suchy ląd ziemią, a zebranie wody nazwał morzem. Niech zrodzi ziemia ziele zielone i dające nasienie, i drzewo rodzajne owoc czyniące, w którym by nasienie jego było na ziemi. Niech się staną światła na sklepieniu nieba i niech dzielą dzień od nocy, i niech będą na znaki i czasy, i dni, i lata. Niech wywiodą wody płazy o duszy żyjącej i ptactwo nad ziemią pod sklepieniem nieba. Niech zrodzi ziemia istoty żyjące według ich rodzaju, bydło i płazy i zwierzęta ziemi według ich rodzajów. Uczyńmy człowieka na obraz i podobieństwo nasze, a niech panuje nad rybami morskimi i nad ptactwem powietrznym, i nad zwierzętami, i nad wszystką ziemią. I stworzył Bóg człowieka na obraz swój. Mężczyzną i niewiastą stworzył ich. I błogosławił im Bóg i rzekł: rośnijcie i mnóżcie się, i napełniajcie ziemię, i panujcie nad rybami morskimi, i nad ptactwem powietrznym, i nad wszystkimi zwierzętami, które się ruszają po ziemi. Przeto opuści człowiek ojca swego i matkę, a przyłączy się do żony swej, i będą dwoje w jednym ciele.